Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Rozpoczynamy mecz, proszę Państwa. Jadwiga, Olimpik. Olimpik na żółto-czarno, na granatowo-czarno. Dzisiaj Jadwiga. Gramy, proszę Państwa.
Jak my mamy grać na spalony, skoro nie ma linii środkowej?
Jest pachołek. A sędzia wszystko widzi z każdej pozycji. A jak nie, to ma V A R od tego.
Bliżej, Oliwier, bliżej, Kuba.
<laughs> Czy ta odpowiedź cię usatysfakcjonowała? A to przepraszam. <laughs> Przejęliśmy piłkę. Wojtek Hadoch. Ale już strata piłki. Tutaj.
Chodzi ci Stasiu za plecami.
A to przepraszam, jak wiem.
Do boku, Oli. Jest linia.
Na, z jednym sobie poradził, z drugim niekoniecznie. Dobrze tutaj Wojtek, który na wyprzedzenie zagrał w defensywie. Już środkiem pola Olimpik.
Zabierz się z tą piłką, Leon, do przodu.
Chociaż trochę bez kontroli na tej lewej stronie.
Jedź, jedź, ścinaj, ścinaj.
Ale teraz już idziemy, już idą lewą stroną niebezpiecznie. Uderzenie i mamy sporo szczęścia, że to nie weszło. Broni to Dawid.
Grają!
Już rozpoczęli szybko rzut rożny. Dośrodkowanie w pole karne. Wrócił tam Jasiek, który próbował piłkę wybić. Jeszcze Olimpik i Wojtek.
Bliżej, Gucio.
Gutek. Dobre rozegranie piłki do środka. Jest Matwiej. Matwiej. Matwiej zagrywa do lewej do Staszka. Staszek. Staszek. Znowu trochę się w miejscu zatrzymał, ale piłk, przy piłce się utrzymał. Stasiu mija jednego, drugiego, trzeciego. Na czwartym się zatrzymał. Gutek jeszcze walczy.
Czas masz, czas masz, czas.
Odzyskanie piłki.
Czas, Jerzyk, nikt nie atakuje. Leon do piły.
Teraz Wojtek przed szansą. Wojtek długo utrzymał się przy piłce. Wojtek zagrywa w stronę Staszka. Piłka jednak zablokowana przez jednego z obrońców. Mikołaj. Hanusiak. Matwiej. Zagranie do Janka Orłowskiego.
Kuba, stańcie bliżej.
Orłowski teraz dobrze, nie było spalonego. Dobrze Stasiu. Zszedł z piłką do środka, ale gdyby... Mikołaj. Troszeczkę za krótko i teraz trzeba wracać niebezpiecznie. Olimpik przed uderzeniem i jeden do zera przegrywamy po przedziwnej bramce strzelonej po ziemi. Zagranie na wolne pole.
Wyżej, wyżej!
Mieliśmy zacząć znacznie lepiej. Tutaj Dawid nie do końca czysto trafił w piłkę.
Tempa do przodu, tempa do przodu! Nasza jest, już!
Antek dobrze teraz.
Brawo!
Stasiu do Wojtka.
No śmiało!
Czy coś z tego będziemy mieli jeszcze jako korzyść? No podanie pomiędzy dwójkę zawodników.
I piła, idź!
Trzeci piłkę przejął.
Dawaj, Oli! Wjeżdżaj!
Mikołaj wybija piłkę na oślep.
Wjeżdżaj!
Dość niedbale wraca Stasiu.
Tam, za miękko!
Dobrze zagrał do Mikołaja. Mikołaj w stronę Stocha. Teraz jeszcze Wojtek, Gutek, Jasiek, Gutek.
Podanie, nie przez nogi, podanie! Bliżej!
No i teraz Gutek na wolne pole, nie. Zamiast zagrać do Jaśka na wolne pole, to granie znowu na dwóch metrach. I już Olimpik przejmuje piłkę, spokojnie rozgrywa. Zagraniem do tyłu.
Super piła.
Mógł łapać, ale wybił od razu. Gutek wygrywa pojedynek, ale czy coś z tego będzie? Jasiek, Gutek na trójkącie ładnie rozegrane i teraz Jasiek rozpędza się prawą stroną. Jasiek radzi sobie, Jasiek. Jasiek z tego, co jest najbardziej znany, powinien z tego brać jak najwięcej. I teraz, ale
Dawaj, Oliwier, dawaj, zabierz, zabierz, zabierz piłę.
Stasiu, Stasiu z jednym, teraz dobrze, zagrał do Gutka do tyłu, Gutek do Mi- Matwieja, Matwiej dobrze, Matwiej może teraz na wolne pole strony Jaśka, ale piłka zablokowana, Jasiek do piłki jednak doszedł, jest zagranie do Wojtka, Wojtek, ale piłka stracona i teraz dobre podanie, nie było spalonego, radzą sobie, wychodzi Dawid, wybija piłkę, jeszcze Wojtek z poświęceniem, piłkę przejął i spokojnie, jest Jasiu. Jest Jasiu, dobrze zagrywa do Matwieja. Matwiej na wolne pole teraz wystartuje Matwiej, jak, co z tego będzie? Matwiej uderzenie! Dużo nie brakło. Walczona piłka, dobrze, ale Stasiu za łatwo ją traci. I teraz dobre podanie. Niebezpiecznie mija naszego bramkarza. Zagranie w stronę bramki, na szczęście jest Gutek. I Gutek teraz. Dobre podanie w stronę Carlosa. Carlos. Carlos poradził sobie z rywalem. Trochę było w tym szczęścia. Carlos czy uderzy? Carlos zagrywa teraz do Staszka, kiedy powinien uderzać, będąc na środku. Zagranie do tyłu. Jest Gutek. Gutek. Gutek zagrywa do Janka. Janek poradził sobie, zagrywa do Matwieja. Matwiej próbuje sobie poradzić w dryblingu. Ma na plecach rywala. Dobrze, teraz na dobre, na wolne pole. Przepchnął się barkiem. Matwiej, zagranie w stronę Jaśka. Jeszcze Wojtek, uderzenie, piłka odbita. Jak to się skończy? Kończy się tylko na strachu. Zagranie po linii. Nie było spalonego, wychodził idealnie z linii. Uderzenie i dobra interwencja Dawida. Na szczęście nie było nikogo na dobitkę. Jeszcze nie koniec. Wojtek zagrał do Carlosa do środka. Carlos zagrał do drugiego Wojtka. Ten zagrywa na wolne pole stronę Jaśka. Jasiek tutaj sadza nogę tak, żeby sobie poradzić. Dobrze zagrywa w stronę Stasia. Staś popychany tam przez jednego z zawodników, ale przy piłce się utrzymał. Stanisław teraz radzi sobie z jednym, z drugim. Wpada pole karne, uderzenie! Znakomita interwencja bramkarza. Bylibyśmy zadowoleni, jakby ktokolwiek strzelił bramkę, to byśmy zadowoleni. Carlos poradził sobie bez faulu. Dobrze, Carlos jest w środku. Zagrywa do Wojtka. Wojtek tam radzi sobie. Carlos z uderzeniem. Zablokowane to uderzenie. Piłka jeszcze po rękach. Czy tam jest błąd? Czy my to strzelimy? Gol!
Gol! Janek Orłowski zachował najwięcej zimnej krwi, kiedy bramkarz się pomylił, kiedy piłkę zostawił w polu. Strzela bramkę jeden do jednego, brawo. No i teraz błąd przy wyprowadzeniu piłki, wychodzi Dawid wysoko. Oj, żeby tylko to się źle nie skończyło, muszą wracać, pomóc mu koledzy, pomogli mu. Wojtek wespół niestety piłkę zgubił i teraz kontratak Olimpiku. Jest Gutek, dobrze przejął piłkę, zagrywa tylko, że niestety słabo. Szkoda, że nie zagrał albo do Wojtka, albo do Jaśka na wolne pole, ale Gutek już wraca na swoją pozycję. Gutek, Gutek, nie może stracić. A tymczasem niestety sobie radzą. Dobre rozegranie pomiędzy dwójkę naszych defensorów, czysto Stochu. Jeszcze próba dobrego zagrania, spalony. No ja, ja nie mogę. Teraz dobrze nie było spalonego. Jasiek, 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 uderzenie! I dobra interwencja bramkarza. Niestety niecelna do Stasia. I już trzeba wracać, żeby piłkę przejąć. Zagranie do środka, zagranie na lewo. Prostopadłe, dobre zagranie. Dawid wychodzi pewnie, wybija piłkę jak najdalej. Ale musimy tą piłkę jeszcze przejąć. Matwiej w środku pola. Matwiej, Matwiej za długo. Na szczęście jest Gutek. Zagranie do Staszka. Matwiej, potężne uderzenie bezpośrednio. No, co z tego będzie? Jasiek spalony. Dośrodkowanie w pole karne, niebezpiecznie. Dobrze, że źle przyjęte. Dośrodkowanie w pole karne. Piłka bez echa przeszła. Tam skakał jeden z dorosłych zawodników. Radzą sobie, nie wychodzimy w ogóle. Uderzenie półgórne. Teraz dobre zagranie do Jaśka. Jasiek rozpędza się prawą stroną. Jasiek urywa się prawą stroną. Będzie szansa. Jasiek, Jasiek, Jasiek. Troszeczkę mu piłka skoczyła. Jasiek zagrywa jeszcze do Matwieja. Matwiej! Zablokowany. Od autu Jadwiga do Carlosa zagrał Jasiek na wolne pole, teraz do Filipa. Filip, zrób to dla nas. Podskoczyła mu piłka na daszku. Jeszcze Carlos. Carlos, potężna bomba. I... O... No rzeczywiście. Nie wiem. Wojtek tymczasem uderzenie płasko.
Za daleko stoicie, tam nie doleci piłka.
Piłka leci. Nikt do tego nie dochodzi. Tymczasem uderzenie z daleka. Piłka łapie. No dobrze, Matwiej teraz do Carlosa.
No i teraz szybciej!
Carlos do Matwieja na wolne pole. Do Jaśka nie było spalonego. Jasiek teraz sobie pędzi prawą stroną. Jasiek Orłowski. Orłowski, zrób to dla nas. Jasiek Orłowski zablokowany. Jeszcze jest w polu karnym Jasiek Orłowski. Orłowski, Orłowski, uderzenie, bronią się. Jeszcze nie koniec. Jeszcze tam Stasiu. Jeszcze Matwiej. Matwiej.
Jeden.
Teraz dobrze, Gutek na wolne pole, Matwiej! Dlaczego tego nie trafi? Jasiek Orłowski kolanem w stronę Matwieja.
Nie daj!
Teraz przedzierają się lewą stroną niebezpiecznie. Jak to się skończy, mamy sporo szczęścia. Teraz drugi Wojtek, zagranie na wolne pole, gdyby to przeszło. Tam by się... Ale nie przeszło, a to przepraszam. O! O! Zapłacili za prąd. <laughs>
Za łatwo!
Uderzenie. Zła interwencja Dawida. Dobitka do pustej bramki dwa jeden. Uderzenie. Duże szczęście. Zagęściliśmy środek. No teraz Stasiu ruszył, jak już piłka była wybijana. Kontratak. Radzi sobie z Gutkiem. Zagranie. Piłka po poprzeczce przelatuje. Mamy sporo szczęścia. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.